<laughs> Lecimy dalej w kolejnym odcineczku, słuchajcie, czyli jak wyświetliliśmy sobie w górnej linijce kurs średni, to powołamy sobie może do życia gdzieś na górze taką zmienną, która będzie się nazywała operacja. Załóżmy, że to będzie w zmiennych gdzieś tam, w definicjach zmiennych globalnych. Oj, nie tutaj. Operacja. Oczywiście założę sobie, że tych operacji będzie kilka, ale żeby nie zaśmiecać sobie głowy, czy to będzie operacja 0, 1, 2, 3, to powołajmy sobie jakiś typ wyliczeniowy, który będzie nam pozwalał na wygodne posługiwanie się. Będzie to operacja USD, euro albo frank, albo IP, bo jeszcze sobie dorobimy, słuchajcie, pobieranie skryptem PHP numeru publicznego IP, żeby pokazać, jak to przy okazji po drodze przeprogramować ten nasz moduł Wi-Fi w locie, ale to za chwileczkę, nie zdradzam dalej tajemnic. Może od razu powołamy sobie drugi typ wyliczeniowy. Będzie to typ wyliczeniowy, gdzie będzie sobie podkreślenie Atnel, ale nadaję mu wartość od razu równą 1 i NBP równą 2. Żeby nie zaczynało się od zera, to będzie dla mnie istotne, ponieważ jak program wystartuje, to procesor nie wie, jak będzie zaprogramowany moduł, czy serwerem NBP, czy Atnelem. A więc jeśli pierwszy raz kliknę sobie klawisz pilota, akurat, bo chcę odczytać kurs, średni kurs z NBP, no to procesor będzie musiał przeprogramować mi moduł Wi-Fi na NBP, prawda? I to sobie zapamięta tą operację. Te trzy kursy będę mógł sobie wtedy szybko odczytywać bez konieczności przeprogramowywania modułu Wi-Fi. Ale jeśli kliknę klawisz czwórkę, który ma mi podać publiczne IP, bo tam chcę wywołać skrypt PHP, no to wtedy znowu będę musiał przeprogramować moduł, żeby mi odczytało z Atnela, Atnelem, prawda? To po to będzie ten drugi typ wyliczeniowy. I potem znowu odwrotnie, gdybym chciał kursy, to będzie takie na żądanie odczytywanie, tak? Nie, że procek sam sobie robi co ileś godzin, tylko na żądanie, tak? Dlatego te dwa typy wyliczeniowe mi są tutaj potrzebne. Powołam sobie też od razu tutaj taką zmienną HTTP ją nazwę, która będzie przechowywała mi tą wartość później, którą będę programował do procesora, który będzie programował moduł albo atnel.pl, albo nbp.pl. Wy będziecie sobie mogli zmieniać te serwery, jak będziecie wpadali na inne pomysły. A w związku z tym, jak później mam Wyświetliłem już sobie, że kurs NBP, tak? To słuchajcie, mogę sobie zrobić, już żeby to troszeczkę wszystko zacząć ładnie przyspieszać. Locate'a. Oczywiście muszę zrobić locate tym razem 1, 0, czyli w drugiej linii i tu sobie powołam, słuchajcie, pięknie, ładnie. Switch operacja, tylko tu sobie przesunę, żebym miał wcięcia prawidłowe. Switch operacja, czyli w zależności od tego, czy to jest operacja USD, EUR czy CHF, ma mi się wyświetlić na początku drugiej linii albo USD, albo EUR, albo CHF dwukropek, po to, żeby w dalszej części już wyświetlić tylko zawartość tego, co zostało odebrane w buforze wyjściowym naszej struktury, tak? Bo teraz jeszcze raz przypomnijmy sobie, jeśli funkcja strparse wywoływana setki razy leci nam strona, która ma na przykład 16 tysięcy znaków, tak? To te 16 tysięcy znaków zostaje przeszukiwane znak po znaku. Jeśli w jakimś momencie strony ten string początkowy zostanie znaleziony, następnie string właściwy, o który nam chodzi i końcowy string, i zakończy się znajdowanie tego końcowego stringu, to funkcja zasygnalizuje nam wartością 1, zablokuje dalsze przeszukiwanie tak naprawdę i już możemy sobie wyświetlić outbuf za pomocą LCD STR. Tyle tylko, że zrobiliśmy sobie tą operację właśnie po to, słuchajcie, żeby tak naprawdę, to może tutaj już wkleję to na żywca, że jeśli operacja, jeszcze sobie zaprzęgniemy zmienną operacja, że jeśli operacja równa się IP, to w górnym wierszu mamy wyświetlić public IP address, zrobić locate'a 1.0, bo tutaj wtedy z outbuffu, z tego bufora wyjściowego ma nam przecież lecieć nie kurs, tylko numer, tylko adres IP. I dlatego to też będziemy musieli sobie tutaj wcięcie zrobić. A tutaj nam się jeszcze będzie potrzebny jeden nawias klamrowy. Spróbujemy to skompilować. Proszę bardzo. Ale to widzimy jakby efekt działania. I teraz my musimy oczywiście odpowiednio, to jest efekt, że jeszcze raz, getC pobiera znak. Jeśli coś odebrało, to <laughs> no cokolwiek odebrało, to przekazuje to do funkcji strparse. Gdyby to był wartość minus, gdyby to była wartość minus 1, no to jak wiecie, funkcja strparse nic nie zrobi, wyjdzie, zwróci wartość 0, z tego ifa wyjdziemy i pętla while będzie sobie mogła działać jak szalona. Tu w międzyczasie miga nam sobie serduszko na timerze programowym 1. No to my teraz musimy zrobić obsługę klawiszy. Jeśli nie macie pilota pod ręką, jeśli nie macie obsługi podczerwieni, no to będziecie musieli sobie pokombinować teraz z obsługą klawiszy. Ale tu uwaga, bo wyrwiecie sobie włosy z głowy, jeśli nie zrobicie prawidłowej obsługi klawisza i będziecie na przykład klikając setki tysięcy razy w tej pętli głównej, żeby jej nie zablokować, wysyłali dane <laughs> do odczytania jakiejś strony. To będziecie się dziwili, że i będziecie później pisali wszędzie, że Panie Mirosławie, czy tam Mirku, dlaczego mi twoje ćwiczenie w ogóle nie wychodzi? Tak? Jeśli chcesz, żeby ci wyszło, żeby to dobrze zrozumieć, to spróbuj to zrobić najpierw tak, jak ja to pokazuję, z pilotem podczerwieni, potem będziesz sobie zamieniał to na klawisze i będziesz wiedział, gdzie, czy wiedziała, gdzie szukać błędów. W takim razie, gdzie my wstawimy obsługę klawiszy? No przecież w obsłudze IR, tak? Dlatego przechodzimy sobie do naszej funkcji obsługa IR i już Wam pokazuję, jak sobie zaczniemy to pisać. Obsługa IR, do tej pory pusta funkcja, tak, wywoływana przez bibliotekę obsługi podczerwieni. I teraz, jeśli naciśnięty klawisz ma wartość 1, jedynka, tak jak mówiłem, jedyneczka ma nam odczytać wartość USD i jednocześnie zmienna keyTime ma wartość 0, czyli mamy zareagować tylko na pierwszą ramkę. To jest przy okazji, można powiedzieć, taki debouncing albo eliminacja drgań styków, a tak naprawdę nie drgań styków, tylko wiecie, jak na pilocie naciskamy klawisz, to on zaczyna emitować ramki, ale my te nasze paluchy, przynajmniej ja mam takiego palucha, którego jak wcisnę, to nie umiem go tak nacisnąć równo, żeby on wyemitował tylko jedną ramkę i żeby ta komenda się teraz przez UARTA wysłała tylko raz. Jak ja bym nacisnął swoim, wiecie, tu paluchem grubym, to tych ramek by się wysłało ileś, a w związku z tym, gdybym nie miał ograniczenia, że tylko w pierwszej ramce ma się to wysłać, za pomocą tej pięknej, zmiennej keytime z Greenbooka, naprawdę, słuchajcie, to jest takie niepozorne, a w Greenbooku bardzo, bardzo ważna rzecz ten keytime, to oznacza, że mogę sobie paluchem naciskać ile chcę, a program zareaguje tylko i wyłącznie na pierwszą złapaną ramkę tego klawisza. Rozumiecie to? No to teraz przechodzimy do dzieła. Tutaj mamy sobie zbadać kurs USD. To pierwsze, co robimy, to zbadamy, <coughs> przepraszam, czy nasza zmienna HTTP jest różna od tego typu wyliczeniowego NBP. To znaczy, że już wcześniej sobie, czy określi, wiecie, ona na początku HTTP równa 0 tak w ogóle, tak? Ja tam mówiłem chyba niedobrze, gdzieś teraz sobie kojarzę, że będziemy pamiętali w niej wartość czy NBP.pl, czy Atnel.pl, to się pomyliłem, przepraszam. Ona będzie nam mówiła, tu będziemy przechowywali typ wyliczeniowy, tylko zamiast pamiętać, czy 0 to był NBP, czy tam 1 NBP, a 2 to Atnel i tak dalej, to ładnie posługujemy się tym typem wyliczeniowym. Czyli jeśli HTTP nie jest równe NBP, to napiszmy sobie funkcję Wi-Fi reprogram i zaprogramujmy moduł właśnie serwerem docelowym NBP.pl. Zaraz sobie tą funkcję napiszemy. I skoro to zrobiliśmy, już go przeprogramowaliśmy, to ponieważ później kolejnym klawiszem będziemy mogli wywoływać znowu z tego NBP coś, to po co za drugim razem Przeprogramowywać moduł. Lepiej już sobie ustawić, że HTTP teraz równa się NBP i nawet jak drugi raz naciśniemy ten sam klawisz, to zobaczcie, że teraz już HTTP nie będzie różne od NBP i nie wywołamy niepotrzebnie przeprogramowywania, które przy okazji jest długotrwałe, tylko sobie 1, 2, 3 będziemy mogli sczytywać kolejne kursy walut. Tak? To jest zrozumiałe. I teraz zobaczcie, to jest to najważniejsze, na co czekaliście. Otóż ładujemy sobie po wciśnięciu klawisza do pierwszego pola naszej struktury wskaźnik na pierwszy element tego, no zobaczmy sobie, jak to wygląda, przypomnijmy, o, to wyszukujemy USD, pamiętacie z tej strony, tak? Więc ładujemy sobie do tego wskaźnik na pierwszy element tego łańcucha znaków. Oczywiście od razu, jak mówiłem, żeby to potem nie robić 1000 razy na sekundę w pętli głównej w zmiennej str parse, to tutaj sobie od razu wyliczamy do zmiennej d1len długość tego naszego łańcucha pierwszego, który poszukujemy. Podobnie robimy z drugim łańcuchem, że załadujemy sobie również tutaj ten delimiter 2, który jest akurat taki sam dla trzech różnych funkcji. Mógłbym go tylko raz ładować, ale dla porządku załaduję przy każdym tutaj, przy każdym wywołaniu klawisza. Ustawię sobie teraz operację, wartość zmiennej operacja, pamiętacie, na USD, po to, że jak później nam już przyleci właściwy ciąg znaków, ten kurs, to żeby nam na wyświetlaczu mógł się pojawić tam tym switchem, robiliśmy, zresztą zobaczcie wyżej, o tutaj poleceniem switch if operacja równa się USD, to ma nam wyświetlić ładnie USD, że no, żebyśmy widzieli na wyświetlaczu LCD, że chodzi nam o kurs USD. Skoro tak, no to w końcu przychodzi upragniony moment, jak zmusić. Uf, wiem, że to długo trwało, słuchajcie, ale tu jest wiekopomna chwila, tada! Tak? Jak zmusić jakiś web serwis tam gdzieś, żeby on nam zwrócił informację, żeby całą tą stronę HTTP do nas przesłał. Tak jakby my w tej chwili się stawiamy w roli przeglądarki internetowej. Zobaczcie, można powiedzieć, że nasz procesor teraz traktujemy jako przeglądarkę internetową, która wysłała zapytanie. W poprzednim ćwiczeniu robiliśmy dokładnie coś odwrotnego, tak? Teraz robimy w drugą stronę. Czyli tu uwaga, zobaczcie, robimy tak. UART puts. Wysyłamy zapytanie get, już Wam znane. Możemy w zapytaniu get niekoniecznie podać slasha, tylko odwołać się do pełnej ścieżki pliku, którego chcemy odczytać. Ja skoro zrobię tylko http://nbp.pl, to odwołam się do domyślnego pliku, który jest uruchamiany w tym serwisie i to będzie plik na przykład tam index.html czy index.php, tak?
Następnie muszę wpisać w tym zapytaniu HTTP łamane przez 1.0 i uwaga, uwaga, to mi też zjadło sen z powiek. Pamiętamy, że musi polecieć tutaj koniecznie dwa razy Enter, line feed, Enter, line feed. Jakbyście zapomnieli o tej drugiej parze, to byście się zdziwili, że żaden web serwis Wam w ogóle nie odpowiada. Skoro to wyślemy, to zobaczcie, że możemy w tym momencie już status w naszej strukturze, bo tak, wysłaliśmy to. W tym momencie tamten web serwis będzie nam odpowiadał. To my szybciutko ustawiamy w naszej strukturze, która jest załadowana już tym, co ma poszukiwać, ustawiamy status na 0, żeby mogło ruszyć to poszukiwanie, tak? Jak tylko zaczną nadpływać nam prawidłowe znaki. Skoro to ruszy, to może my sobie pozwólmy wyświetlić w drugiej linii programu LCD Locate 1.0 na wyświetlaczu LCD napis wait. Oczywiście, słuchajcie, ja to robię w obrzydliwy sposób, nadmiarowy. Wyświetlam teksty z pamięci RAM, nie powinienem tego robić, PSTR powinno być, ale słuchajcie, ja to robię, żeby było szybko i żeby tu już za dużo nie kombinować, a żeby to było czytelne, więc pamiętajcie, że później to trzeba sobie zmienić, ale myślę, że na tym poziomie poradników to Wam nie muszę już o tym przypominać, tym bardziej, że posługujemy się wszyscy przy tych poradnikach Green Bookiem, tak? Więc to już wiecie, że tu są pewne mocne uproszczenia, tak? Wyświetlmy sobie wait. To oznacza, że jak kliknę klawisz 1, to ma mi się wyświetlić w dolnej linii wait trzy kropeczki, a jak znajdzie się kurs, to się ma zamienić na kurs tam później wyświetlony tym z tego outbooth. Skoro tak, no to w zasadzie moglibyśmy już czekać na pojawienie się tego na LCD-ku. Sprawdzimy? Sprawdźmy, słuchajcie, czy pierwszy klawisz nam zadziała, zanim napiszemy całą etiudę G-moll, sprawdzimy, czy gdzieś błędu nie mamy. I już widzimy, że jakiś błędzik mamy, bo tutaj mamy... Aha, no tak, nie zrobiliśmy sobie jeszcze funkcji Wi-Fi reprogram. No to szybciutko sobie ją robimy. Najpierw napiszmy, i to jest też ważny moment jakby w naszym poradniku dzisiejszym, który można powiedzieć, że oddzielnie trzeba podkreślić go. Napiszmy sobie funkcję do przeprogramowania modułu. I będzie ona wyglądała tak. Też gdzieś na samym dole ją sobie napiszemy. Wi-Fi reprogram i mamy tylko podać jako argument nazwę serwera, czy docelowe IP, jakim chcemy zaprogramować, tak? No to zobaczcie. Oczywiście najpierw sobie zrobię coś, co ma być ładne z punktu widzenia interfejsu użytkownika, a to nie jest w ogóle istotne z punktu widzenia przeprogramowania modułu. Wyświetlę sobie ładnie, skasuję LCD, bo to będzie operacja, która będzie chwilę trwała, więc niech moje oczka na LCD-ku widzą, co się dzieje, tak? Ma się wyświetlić Atnel Wi-Fi 232T w drugiej linii change config, tak? Teraz będzie następował. No i zaczynamy. Jak przejść z trybu transparentnego do trybu Command AT? No jak? Pamiętacie, w terminalu musieliśmy kliknąć 3 razy plusika. Plus, plus, plus. Wi-Fi pokazuje nam literkę A, a my musimy odpowiedzieć również literką A, żeby on nagle trach przeszedł do trybu Command. To jest opisane oczywiście w dokumentacji PDF.
Skoro tak, to tak jak mówiłem, tam są w PDF-ie podane czasy, jakich trzeba przestrzegać, jeśli chodzi o odstępy czasowe pomiędzy tymi znakami. I teraz uwaga, robimy obrzydliwą rzecz, polegającą na tym, że użyjemy tutaj zwykłych delayów, a możemy sobie na to pozwolić. Klikam klawisz z pilota i ma mi się w tym momencie przeprogramować i tak nic innego mój program nie będzie robił, więc delaye na chwilę mogą być. Wysyłam pierwszy plusik, czekam 150 milisekund, drugi plusik, czekam 150 milisekund, trzeci plusik, czekam też 150 milisekund i w tym momencie, słuchajcie, powinna mi się pojawić literka A z modułu. Ja już nie sprawdzam, czy ona się pojawiła, wierzę, że się pojawiła, że to mi się uda, więc co robię po kolejnych 150 milisekundach? Odsyłam literkę A, żeby on przeszedł rzeczywiście w tryb transparentny. Odczekam sobie wtedy 300 milisekund, to może nie jest konieczne, ale odczekam sobie 300 milisekund i co muszę zrobić? Wejdziemy sobie w program w ATB Wi-Fi Config, w zakładkę STA i jak sobie podejdziemy na dowolne pole, to widzimy, że musimy użyć komendy AT plus netp i wpisać protokół, czyli TCP, netmode, czyli klient, później port, czyli 80 i destination IP. W naszym przypadku to będzie nie IP, tylko możemy się posłużyć nazwą. A więc jak to zrobimy, słuchajcie, tutaj się pewnie troszeczkę zdziwicie, ale zrobimy to tak. UART puts, czyli wysyłamy string, też tak naprawdę no, nie powinien lecieć z pamięci RAM, tylko moglibyśmy to spokojnie z pamięci flash zrobić, ale nie mam, mam tak, TCP, klient, port 80, ale gdzie jest to IP? No przecież to IP to sobie przesłałem jako argument, tak? Więc żeby sobie ułatwić robotę, żeby mieć tylko jedną funkcję, a nie przy każdym klawiszu oddzielnie to robić. Więc następnie wysyłam ciąg znaków myHTTP i to będzie, jak widzieliście w klawiszu podane albo nbp.pl, albo jak w innych klawiszach później zobaczycie atnel.pl. Skoro to wysłałem, no to co muszę jeszcze wysłać? No pamiętamy, że każda komenda AT musi być zakończona znakiem Entera. Nie musi być line feeda, ale Enter musi być. Skoro tak, to to chwilkę potrwa w module, poczekam jakieś 300 milisekund. Tutaj tak doświadczalnie sobie dobrałem ten czas. I co muszę wysłać? Jaką komendę? Muszę zrestartować moduł, a więc muszę wysłać komendę AT plus Z i oczywiście również Enter. Skoro to zrobiłem, no to ja, żeby wiecie, było ładnie, żebyśmy wszystko widzieli na wyświetlaczu, pięknie, ładnie, załóżmy, że komuś jakieś urządzenie gotowe robimy, dostajemy komunikat następny, w tej drugiej linii było Atnel Wi-Fi 232T, change config, on się tam zmienia, jak poszedł restart modułu, no to poinformujemy na wyświetlaczu LCD, że właśnie restart module, miodul nam się tam, no coś, to nie od miodu, ale miodul. Po angielsku ładnie mi się podoba nazwa miodul. I teraz uwaga, N-Link, jak zauważycie, jak zrobicie AT plus Z, nie robi tak, że od razu klik i zgasła dioda. Ona tak przygasa troszeczkę i potem całkowicie zgasa. My mamy po drodze tranzystor.
To chwilowe przygaśnięcie trwa co nieco. Niestety sam restart modułu zajmuje kilka sekund. No tam 2 sekundy, to i tak jest bardzo szybko oczywiście w porównaniu do innych modułów, innych firm, ja nie mówię o tym samym hardware'ze, ale do takich tam tańszych jeszcze modułów, nieważne. Dlatego teraz sobie, słuchajcie, poczekamy zbrodniczy czas, aż jedną sekundę, aż ten N-Link rzeczywiście nam zgaśnie. Oczywiście moglibyśmy poczekać nawet 500 milisekund, pół sekundy, bo on szybciej zgaśnie, ale i tak sam restart modułu będzie chwilę trwał. I teraz musielibyśmy na delayach czekać, nie wiem, jak doświadczalnie sprawdzałem chyba, no coś około 5-6 sekund, w zależności od routera, jak mówiłem, może to być czasami 8 sekund i tak dalej. Aż on tam się, może krócej. Tutaj też troszkę przesadzam. Dlatego też użyliśmy sobie właśnie, słuchajcie, tego pinu N-Link, który nam się przyda, bo po zrestartowaniu czekamy, aż N-Link się znowu zapali. I to właśnie robimy, słuchajcie, już tutaj Wam pokażę. Po tej sekundzie możemy już sobie wpaść w pętlę nieskończoną, którą widzicie, tu mam średnik, czyli ona będzie dotąd się wykonywała, aż ten N-Link nam się nie zaświeci. Jakby się nie zaświecił, to w zasadzie może to program być zawieszony, bo i tak nikt nigdy nie odczyta z tego internetu. Skoro się zaświecił, no to, prawda, to jest poważne urządzenie, poinformujmy sobie na naszym interfejsie użytkownika, że N-Link OK, ale następnie jak N-Link się zaświeci, to wiemy tylko, że moduł podłączył się do routera, ale jeszcze musi pobrać, uzyskać adres IP z naszego routera, więc to jeszcze potrwa, jak sobie wyliczyłem, no trzeba poczekać co najmniej 2 sekundy, ale dla bezpieczeństwa dałem 2,5 sekundy, jeszcze muszę poczekać. I zobaczcie, to jest dopiero funkcyjka do przeprogramowania modułu, która działa na obrzydliwych, paskudnych delayach, ale jak widzicie, jak czasami robimy super prosty program i trzeba wejść w ten tryb transparentny, żeby coś tam zrobić i wyjść, no to czasami pewnie i takiego sposobu nieraz użyjecie, tak? Tylko trzeba wiedzieć kiedy, bo to jest tak jak z alkoholem. Alkohol jest dla ludzi, ale trzeba wiedzieć, ile go wypić albo w jakich sytuacjach można go pić, prawda? Tak samo z delayami. No dobra, skoro mamy funkcję, to nasz program powinien się już skompilować i mamy sobie sprawdzić, czy ten pierwszy klawisz na pilocie nam zadziała. Uwaga, bo czas nam ucieka, słuchajcie, wgrywamy to do procesora. Sam nie wiem, czy nam to zadziała. Patrzymy teraz w drugą kamerę. Słuchajcie, tutaj jest pilot. Mam nadzieję, że widać go w tej kamerze. Klikam jedynkę, ale z tej kamery trochę zniknę i zobaczę, aż czy się pojawi tutaj teraz nam ten cały, to wszystko, co próbowaliśmy oprogramować. Uwaga, klik. Nic się nie pojawiło. Jeszcze raz. Klik. No tak. Widzicie. Błąd, nic się nie pojawiło. <laughs> Ale już wiem dlaczego. Bo jak sobie zajrzymy do naszej funkcji głównej pętli programu while, to USART eventa wycięliśmy, zostawiliśmy, jak widzicie, sprawdzanie tej funkcji parsującej, timer programowy zostawiliśmy, ale kurka czego nie ma wodna?
No nie ma obsługi eventa od tego, od podczerwieni, tak? No to szybciutko sobie musimy tego eventa dodać. Ja już, żeby to, wiecie, mi szybciej trwało, to sobie to robię wszystko za pomocą już tutaj kopiuj wklej. Dlatego pilot mi, w tej chwili po prostu pilot mi bezczelnie nie działał. Dlatego dodaję IR event i mogę być pewien, że zadziała, bo wcześniej tutaj widzicie po zainicjalizowaniu podczerwieni oczywiście zarejestrowałem callbacka. Teraz to powinno zadziałać. Oczywiście pamiętamy, że na zestawie ATB zworkę za odbiornikiem podczerwieni musimy zewrzeć, żeby to działało. Teraz uwaga, idę do drugiej kamery znowu. I uwaga, na wizji klikam jeszcze raz jedynkę i patrzymy sobie na wyświetlacz LCD wszyscy razem wspólnie. Uwaga, klik. Jest, pojawiło się coś, restart module. Widzicie, że diodka zgasła na chwileczkę, później się znowu zapali, ending OK, proszę Was bardzo, wait, czekamy, ciach, mamy kurs średni USD, nie wierzę, słuchajcie, 3,91. Zrobię to teraz jeszcze raz. Mieliśmy przeprogramowanie modułu, tak? A teraz zobaczcie, klikam jedyneczkę, klik, wait, nie ma przeprogramowania modułu, jeszcze raz odczytało. Oczywiście bez sensu nam sobie w kółko odczytywać USD. Dopiszmy obsługę szybciutko kolejnych klawiszy, ale też przejdziemy do obsługi tego PHP. Z tym, że to już po przerwie, kurczę, bo naprawdę wymiękam. W międzyczasie zapomniałem, pamiętajcie, bądźcie tak łaskawi, jeśli Wam się podoba i przyda się to wszystko, to proszę Was o łapeczkę w górę i odpowiedź na moje zagadki, które tutaj zadałem po drodze. Pamiętacie, co tam jest w tej zakładce UDP w programie, albo też jeśli Wam się uda napisać, rozszerzać nową funkcję do tego przeszukiwania strumienia, to też dajcie mi znać. Ja już mu myślę sobie, żeby ją przerobić tak, żeby ona wyszukiwała, bo wiecie, jak całą NBP przeszukuje tą stronę, to po co mam oddzielnie wywoływać tą funkcję, żeby wyszukać USD, euro i CHF, skoro to wszystko leci ciurkiem, można byłoby po kolei trzy stringi wyszukać. Ale to jest zadanie dla Was. Napiszcie i pokażcie mi, jakie macie wyniki, z tym, że to już zaprezentujcie. Zapraszam Was, przepraszam, na forum atnel.pl. Tym razem znikam na chwilę.